Skoczów. Ogrodzona. Czantoria z małą Czantorią i Beskid Morawsko-Śląski z Łysą Horą. Oto właśnie Łysa Hora. To już jest Cieszyn, drodzy Państwo, i miejsce dosyć wyjątkowe, bo tutaj jest rzeka Olza, a to oznacza tylko jedno, że tam jest już Republika Czeska. To jest linia graniczna. Witamy w Czechach. Rynek Cieszyna.
Plaża Open. Most Wolności w Cieszynie. A tam jest most pieszo-rowerowy. Słuchajcie, są my gdzieś za Cieszynem Mistrzowicami, czeskim Cieszynem. Taki oto widoczek tu jest. Elektrownia w Dziećmorowicach. Dziećmorowice. I to są hołdy tam kajś za Rydułtowami. Kopalnia w Karwinie. I to jest Szarlota tu. Hołda Szarlota. Rydułtowy. Kto wie, jest zachód słońca, jest prawie dwudziesta pierwsza, a my są kajsi w Czechach. Wiele na to wskazuje, że to będzie też nocna wyprawa rowerowa. A to jest Czantoria z Olbrachcic na Zaolziu. A to... A to jest Łysohora z Olbrachcic na Zaolziu. A to jest droga prawdopodobnie do Karwiny. Z Olbrachcic na Zaolziu. Olbrachcice. Godzina dwudziesta pierwsza osiemnaście. No, koło północy pewnie będę w domu. O, sorry, dwudziesta pierwsza dziewięć. Słuchajcie, Olbrachcice, Dom Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego, czyli Organizacja Polska na Zaolziu. Słuchajcie, na granicy Olbrachcic i Stanawy jest krzyż, w którym są e, polskie napisy.
No, są my już w Karwinie, tutaj se filmujemy, jakie są ceny paliwa w Czechach. A my są w Karwinie koło Tesco. I jest dwudziesta druga godzina. A to już Pałac Masaryka w Karwinie. I sam Masaryk. Przepraszam, to nie jest Pałac Masaryka, a zamek Frysztat. No, wstyd się pomylić, kiedy w tym miejscu było się już tyle razy. dwudziesta druga godzina. No i jest ciepło, mimo tego, że jest dwudziesta druga godzina.
Ach, grillem pachnie kajsi. Kajsi po prostu, o, urząd celny. Kajsi po prostu wuszt piekōm. Słuchejcie, dwudziesta druga trzydzieści, jadymy już do y, Polski. Z Karwiny Raj. Troszkę wam sfilmuję trasy. No, sōm my już jakiś pięćset, a nawet nie pięćset, sto metrów przed przejściem granicznym. Proszę przygotować dokumenty do kontroli. Będą trzepać, y, wszystkie flaszki z gorzołą wywalić albo wypić, bo zapowiada się trzepanka. No, już była trzepanka, witamy w Polsce. Światło zgasili. Tutaj są na Kaczyce trasy. O, świerszcze grają. Ja. Trowa jest jak byk. A my są dokładnie. Nie widać? Cholera. Do, my są dokładnie tu. Kaczyce, Karwina Raj. Kończyce Małe. Dwudziesta trzecia godzina. Ciepło jest. A to już Pruchno.
Cmentarz tu je. A my jadymy dalij. dwudziesta trzecia jedenaście. No, jedno jest pewne, w dniu dzisiejszym do domu już nie wrócę. Czeka mnie hardkorowy przejazd przez las z Chybia, a właściwie z Mnicha do Landeka.